Inflacja w kraju bije rekordy i osiągnęła najwyższy poziom od ćwierć wieku. Najbardziej podrożała edukacja, żywność i rekreacja. W październiku podano, że we wrześniu ceny towarów i usług wzrosły średnio aż o siedemnaście i dwie dziesiąte procent względem roku poprzedniego i aż o jeden i sześć dziesiątych procent względem poprzedniego miesiąca.
Żeby nie dzieci, to bym chodziła po koszach. Taka jest prawda. Taka jest prawda. Jak ja mam taką niską emeryturę, to jak to przeżyć? Jak przeżyć za tysiąc trzysta złotych? Jak przeżyć w dzisiejszych czasach?
No jakoś tam się żyje. Jesteśmy we dwoje z mężem, to jeszcze się żyje. Wie pani, z dwóch emerytur to jakoś tam sobie idzie.
Nie, nie starczy. Malutko pieniążków. Jest coraz mniej w portfelach. Ale to chyba wszyscy o tym wiedzą.
Październik może Polaków sporo kosztować. Wzrost cen najbardziej widać w większości towarów, które podrożały nawet o osiemnaście i siedem dziesiątych procent oraz usług o dwanaście i pięć dziesiątych procent. Najbardziej podrożała edukacja, rekreacja i żywność.
Mniej owoców się kupuje, no i się liczy, co się kupuje, patrzymy, z czego możemy zrezygnować. No niestety, emerytura nie jest wysoka, także jest ciężko. Już nie ma tyle pieniążków dla wnuków na zabawki, bo to nie starcza. Jest bardzo przykro.
Nie jest aż tak źle, dlatego że mąż pracuje, tak, ja nie jestem jakby sama tutaj, tak. Także no jakoś tak na pewno na razie jest dobrze, tak. Nie mam jakoś tak, nie mogę powiedzieć właśnie, że było aż tak źle. Jest nas dwoje, no to więc dzieci odchowane, możemy wyjeżdżać. No nie, no nie jest źle.
I żyje się dobrze, mam dzieci dobrych, budują się, wszystko jest dobrze, przynoszą mi jedzenie, wszystko. Ja gotuję też. Dobrze mi się powodzi.
Cukier to wzrost o ponad sto procent, olej i mąka o blisko pięćdziesiąt procent, masło, pieczywo i sery o około trzydzieści procent. Podrożało także mięso, zwłaszcza drób o czterdzieści procent i wołowina o trzydzieści dwa procent.
No jedzenie jest najdroższe. No nie mamy na to wpływu żadnego.
A ceny w sklepach jak?
E, ceny? E, nie no, są droższe, są, są, są. Jest drożej, jest, jest.
Dużo drożej niż rok temu?
Przynajmniej z połowa. Przynajmniej jak sery czy, czy chleb, no to teraz chleb to dziesięć złotych, tak? Taki już lepszy, tak? E, sery, no też koło dziesięciu.
No cóż, najwięcej to się wydaje na życie. No i druga sprawa to leki. No i poza tym tak trzeba gospodarzyć, żeby starczyło.
I starcza?
A czwarta? Hmm.
Czy starcza?
Czy starcza? No, jeszcze z oszczędności można sobie dołożyć, natomiast nie wiem, jak będzie dalej. Na razie póki co radzę sobie.
Ceny żywności podbijają koszty paliwa i energii. Opał podrożał o ponad sto siedemdziesiąt procent, w górę poszły także gaz i energia. By ograniczyć wysokość cen energii, rząd pracuje nad projektem ustawy, której celem jest wsparcie niektórych odbiorców w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Łatwo nie, ale nie jest tak aż najgorzej, bo niestety mamy te czternastki, trzynastki, tą waloryzację większą. No, wie pani. No, czyli nie jest tak aż najgorzej.
No to dobrze.
No teraz zobaczymy te podwyżki, nie? Tego prądu i tego gazu. A mam domek, który ogrzewam na gaz. No ale tam syn też dopłaca, także zobaczymy, jak to będzie, wyjdzie wszystko.
To są dość duże wydatki. Jak wiadomo, dla każdego budżet się uszczupla, na dzisiejszy dzień rodzinny jest no tak w miarę, no dajemy sobie jeszcze radę. My emeryci, no to jest uzależnione, bo kto jakie ma zarobki, znaczy jakie miał zarobki, jaką ma emeryturę, czy tam rentę, to w miarę, jak dwóch jeszcze pracuje, znaczy ma emeryturę, to w miarę, prawda? A jak jedno, no to jest ciężko. No, no ta inflacja się daje we znaki wszystkim, nie?
Te warunki, które w tej chwili są trudne dla wielu, wielu osób, no mnie też w części dotykają. Ale najbardziej <laughs> byłabym szczęśliwa, gdybym była w pełni zdrowa jak kiedyś.
Że na razie nie narzekam. Jest, no nie wiem, no chodzę na Uniwersytet Trzeciego Wieku, więc jestem bardzo aktywna. No i no, żyję sobie akurat jak sobie żyję, jak, jak senior na emeryturze. Do pracy nie idę, bo się dosyć napracowałam, więc siedzę sobie w domu.
Według C B O S Polacy najbardziej obawiają się właśnie drożyzny. Nieco mniej wojny, chorób i kolejnej pandemii. Rada Polityki Pieniężnej podaje, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku inflacja spadnie, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym już się ustabilizuje.